Cześć! W tym filmie przygotuję Was z matematyki do egzaminu maturalnego. Film jest nagrywany na żywo, dlatego też przepraszam za wszystkie potknięcia, które wyjdą w trakcie tego filmu. Zaczynajmy! Zadanie pierwsze. Trzeba podać odwrotność liczb zaprezentowanych tutaj. No to co? No to wydaje mi się, że odwrotnością liczby pięć będzie liczba dwa, ponieważ jak odwrócimy liczbę piątkę, to właśnie wyjdzie dwójka. Odwrotnością liczby osiem to jest oczywiście nadal ósemka, bo jeżeli odwrócimy liczbę do góry nogami, to nadal to będzie osiem. I odwrotnością liczby sześć będzie liczba dziewięć. Zadanie rozwiązane. Kolejne. Podaj odwrotność literek. No to wiemy, że odwrotnością literki X jest nadal literka X, odwrotnością literki P będzie literka D, odwrotnością literki M będzie literka W, a odwrotnością literki Y tutaj e, może być problem, ale jest to lambda. No i mamy jeszcze podać przeciwność liczby dziewięć. Wiemy, że przeciwności się przyciągają. Oczywiście, skoro przeciwności się przyciągają, to obstawiam, że przeciwnością liczby dziewięć jest liczba sześć, ponieważ na przykład mamy sześćdziesiąt dziewięć, nie? Dobra, kolejne zadanie. W tym zadaniu mamy podać przykłady liczb, które są parzyste. No i z tego, co słyszałem, to T V P się wyłożyła na tym, dlatego też ja to zrobię poprawnie. Przede wszystkim, czy liczba jeden jest liczbą parzystą? No oczywiście, że liczba jeden nie jest liczbą parzystą, ale jak dołożymy drugą liczbę jeden, to te dwie liczby już będą stanowiły parę i otrzymamy w ten sposób liczbę jedenaście, czyli liczba jedenaście jest liczbą parzystą. Można też podejść do tego w zupełnie inny sposób. Na przykład, czy liczba siedem jest liczbą parzystą? No, żeby to sprawdzić, można sobie przypomnieć z lekcji matematyki, że liczby parzyste dzielą się przez dwa, więc sprawdźmy, czy liczba siedem dzieli się przez dwa. Jeżeli wezmę sobie podzielę przez dwa, to mi wyjdzie trzy i pół. Czyli co oznacza? Oznacza tyle, że faktycznie siedem da się podzielić przez dwa, czyli wyszło trzy i pół, czyli siedem to również jest liczba parzysta i jedenaście liczba parzysta. Myślę, że dwa przykłady wystarczą. Idziemy dalej. W tym zadaniu musimy obliczyć wartość wyrażenia. Mamy dwa wykrzyknik razy trzy wykrzyknik. Oczywiście dwa razy trzy to jest sześć, a wykrzyknik razy wykrzyknik to jest wykrzyknik, ale podniesiony do kwadratu. Tyle. Idziemy dalej. W tym zadaniu musimy podać rozwiązania wzorów skróconego mnożenia. I oczywiście, jeżeli ktoś pamięta, jak się to rozwiązuje, to zrobi to bardzo szybko. A dla tych, którzy nie pamiętają, to ja zapiszę rozwiązanie. Będzie tutaj a kwadrat dodać b kwadrat. W tym miejscu będzie a kwadrat minus b kwadrat i w tym miejscu wyjdzie zero.
Bo mamy a minus b i a plus b w dwóch nawiasach, czyli musi dać zero. Idziemy dalej. W tym zadaniu trzeba wykonać działania. Musimy dodać dwadzieścia do czterdziestu. No to żeby dodać dwadzieścia do czterdziestu, to dodajemy dwójkę do czwórki, to daje sześć i zero do zera to dają dwa zera, czyli mamy sześćset. A tutaj mamy trzysta odjąć dziesięć. Robimy tą samą metodą. trzy minus jeden to jest dwa i tu mamy dwa zera, tu mamy jedno zero, wyjdzie jedno zero. Rozwiązane, możemy przejść dalej. Tym razem zadanie tekstowe. Adam miał cztery jabłka, trzy oddał Hani, a jedno zostawił dla siebie. Ile jabłek ma Adam? No to zadanie wydaje mi się, że najlepiej policzyć sobie stwierdzenie Arystotelesa. Możemy sobie zapisać, że e, A niech będzie to cztery jabłka, B niech będzie to trzy jabłka, no i C trzeba policzyć, ile tych jabłek jest. No to zrobimy sobie, że A kwadrat minus B kwadrat równa się c kwadrat. Ten wzór też występuje w takiej postaci a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, no ale tutaj mamy cztery jabłka i trzy jabłka i trzeba je odjąć od siebie, więc tu absolutnie musimy zastosować znak minus, stąd ten wzór. Więc teraz podstawiam sobie. Pod a podstawiam sobie cztery, podnoszę do kwadratu, minus b, które wynosi trzy, do kwadratu równa się c kwadrat i obliczam cztery do kwadratu to jest szesnaście, minus trzy do kwadratu to jest dziewięć, równa się c kwadrat. szesnaście minus dziewięć to wydaje mi się, że to jest siedem. Równa się c kwadrat, czyli z tego wynika, poprawmy, c kwadrat, czyli z tego wynika, że c równa się pierwiastek z siedmiu, czyli tyle jabłek ma Adam. Możemy przejść do kolejnego zadania. Sprawdź, czy podane funkcje są do siebie równoległe. No oczywiście funkcje są do siebie równoległe, jeżeli jedna jest równa do drugiej, czyli takie są funkcje równoległe. I to by była nasza f od x, a to by była nasza g od x. No i teraz, żeby sprawdzić, czy te funkcje są równoległe, to wzór jest taki, że wyraz a z jednej funkcji, czyli na przykład z tej f, musi być równy a z drugiej funkcji, czyli z funkcji g. No to skoro tak, to patrzymy. Tu jest wyraz z funkcji a, bo on zawsze stoi przy x, i tu jest wyraz z funkcji g, też stoi przy x. Jak widzimy, trzy jest równe trzy, czyli tak, te funkcje są do siebie równoległe. Możemy przejść do kolejnego zadania. W tym zadaniu trzeba podać, ile krawędzi ma sześcian. No, żeby dowiedzieć się, ile krawędzi ma sześcian, no to przede wszystkim nie wiemy, ile ich ma, bo są, część jest gdzieś tam schowana z tyłu, więc żeby się dowiedzieć, to najlepiej narysować siatkę tego sześcianu. Ja ją narysuję sobie szybciutko.
Może niezbyt dokładnie, e, ale szybko, tak żeby sobie ocenić. No i teraz liczymy, ile tych krawędzi ma. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta. Czyli ile ma krawędzi? szesnaście krawędzi. Idziemy dalej, do kolejnego zadania. W tym zadaniu musimy sprawdzić, czy przedstawiony ciąg arytmetyczny jest rosnący. No to żeby dowiedzieć się, czy ciąg arytmetyczny jest rosnący, to musimy sprawdzić, jak zmienia się R tego ciągu. No to piszemy wzór na R ciągu arytmetycznego. To jest wyraz wyższy przez wyraz niższy. No to wstawiam cztery dzielone na dwa równa się dwa. I to jest nasze R jeden. Teraz liczę R dwa. A dwa, A trzy przez A dwa. No to będę miał sześć dzielone przez cztery, to jest trzy drugie. R trzy to będzie A cztery dzielone przez A trzy, to jest osiem szóstych i jeżeli sobie skrócę, to będę miał cztery trzecie. No i patrzymy, to jest liczba dwa, to jest jeden i pół, a to jest jeden przecinek trzy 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 i tak dalej w okresie. Co to oznacza? Że R, czyli różnica tego ciągu, maleje cały czas, a skoro maleje cały czas, jest to ciąg malejący. Malejący ciąg arytmetyczny. I w tym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że Wam bardzo pomogłem tym filmem. Cześć!